Witam serdecznie na kanale Twórczość Dziecka w Domu. Dzisiaj zajmiemy się muzyką. Muzyką szeroko pojętą. Przypomnimy sobie tempo szybkie i wolne, także muzykę, która jest głośna i cicha. Będziemy to różnicować na bazie instrumentów, jakie tutaj dla Was przygotowałam. Do tego zagramy kilka piosenek, które może i znacie, a może dopiero właśnie dzięki temu filmowi poznacie, o tematyce wiosny. Zaczniemy od tego, jakie tutaj mamy instrumenty muzyczne. Wszystkie instrumenty, które mam tutaj przygotowane, są do zakupienia w sklepach muzycznych, w zestawach szkolnych. Także można zakupić je w Lidlu albo też pojedynczo w różnych sklepach. Do ćwiczeń będą potrzebne nam cymbałki, trójkąt, bębenek. Ja zakupiłam takie pałeczki do perkusji. One akurat bardzo fajnie się sprawdzają do motoryki małej, są łatwe w trzymaniu, wygodne dla uczestników zajęć, leciutkie, nie pękają pod wpływem uderzeń z czasem, więc to jest bardzo trwały materiał, ale Wy możecie mieć dwa patyki drewniane. Grzechotka. Jeżeli ktoś ma, to taki dzwonek od roweru, czy też jakaś tutaj inna grzechotka. To może być taka grzechotka, jaką mają małe dzieci, albo też taka tutaj już do terapii z zakresu integracji sensorycznej. To, co mamy, będzie się na pewno nadawało. Mam tutaj również przygotowany dzwoneczek. I fajnie, jakbyśmy mieli jakąś gitarę, jakiś instrument strunowy. Nie chodzi o to, żebyśmy tu wybijali akordy czy znali nuty, ale chodzi o brzmienie tego instrumentu oraz efekty, jakie można wykorzystać właściwie bez znajomości chwytów. Jeżeli nie mamy instrumentu strunowego, nie szkodzi, wystarczy to, co mamy. Przecież możemy też dokonywać wyboru, jaki akurat element z tego filmu będzie nam odpowiadał. Zaczniemy od tego, że wprowadzimy tutaj wiosnę jako wstęp do naszych zajęć. Potem będziemy stopniowo przechodzili do innych utworów. Ja będę korzystała z laptopa, z internetu, z YouTube, gdzie będę po prostu pobierała tą muzykę, wszystkie linki udostępnię, ponieważ to nie jest moja muzyka, wiadomo, to jest muzyka zaczerpnięta z internetu, ale musi stanowić tło naszych zajęć, abyśmy mieli też oparcie na rytmie, poczuciu tego rytmu.
a także na, na tym, jak pięknie zagrane są te i zaśpiewane utwory. Jeżeli je znamy, możecie je śpiewać z nami. Jeżeli nie, wystarczy, że będziecie tylko grali. A będziemy tak robić, aby każdy z nas, z Was, mógł z nami równolegle grać. Zacznijmy od tego, że weźmiemy pałeczki drewniane i cymbałki. Dlaczego nie takie klasyczne yy, pałeczki do cymbałki? Jeżeli takie mamy, to oczywiście możemy z nich korzystać. Ja wybrałam te, ponieważ rzeczywiście łatwiej jest uczestnikom, zwłaszcza takim leżącym, trzymać dłuższe pałeczki, tak? Przy krótkich, czasami przy przykuczach jest to niemożliwe, a tutaj przy dłuższych mamy łatwość manipulowania tymi rękoma i też wystukiwania tych odpowiednich rytmów podczas zajęć ze stymulacji słuchowej. Zacznijmy od utworu Wiosna, nowina radosna, słowa Agnieszki Dyniakowskiej, muzyka i wykonanie Małgorzata Sadowska. Utwór jest przepiękny. Podam oczywiście linka do tego utworu. Będziemy grać na cymbałkach i w trakcie muzyki korzystać z innych instrumentów. Będziemy robić to spontanicznie, ale zwróćcie uwagę, jak połączenie tych wszystkich instrumentów daje niesamowity duet i można po prostu fajnie tą muzykę zagrać na instrumentach. Przy cymbałkach wybieramy A, B, C.
Kapie deszczyk, kap, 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 podlewa mały wiosenny kwiat, a kwiat ten rośnie w górę hen, wyciąga do słońca listki swe. Kapie deszczyk, kap, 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 podlewa mały wiosenny kwiat, a kwiat ten rośnie w górę hen, wyciąga do słońca listki swe.
Odkładamy.
Wiosna,
Wiosna, wiosna, wiosna nowina radosna. Wiosna dokoła, wiosna z daleka nas woła. Wiosna, wiosna, wiosna nowina radosna. Wiosna dokoła, wiosna z daleka nas woła.
zerka kwiatek wokoło, zielono się robi wesoło, a motyl i biedronka latają, machają do słońca.
Ono woła.
Sterta kwiatek wokoło, zielono się robi wesoło, a motyl i biedronka latają, słonka.
Latają, latają do słońca. Wiosna, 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 nowina radosna. Wiosna woła, wiosna z daleka nas woła. Wiosna, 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 nowina radosna. Wiosna dokoła, wiosna z daleka nas woła. Dobrze, odkładamy. Jak widzicie, dobierając e, jakikolwiek utwór e, z internetu, możemy dobrowolnie dobierać w trakcie muzyki instrumenty, które wydają nam się adekwatne. Ważne, abyśmy utrzymywali rytm, jaki jest w piosence i aby on był w miarę możliwości spójny. Tak, pojedyncze rzeczy, zawsze coś zagra. Teraz przejdziemy do kolejnego utworu muzycznego. Też to będzie o wiośnie. Odkładamy cymbałki. Potrzebujemy trójkąt. Na trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy.
Wiosenko moja, skąd ta uroda twoja? Skąd nagłe uniesienia? Ty wiosno wszystko zmieniasz.
Odkładamy trójkąt.
Gdzieś w cichej kawiarence
Bierzemy bębenek.
trzymamy się za ręce.
Cały czas na trzy. Raz, dwa, trzy.
Trzeba nam coś więcej, nie trzeba nam nic więcej.
Oczywisty, kochamy wiosnę wszyscy. Ja wiem,
Siadamy
kawie w sposób oczywisty, kochamy wiosnę wszyscy. I na jawie, przy kawie, sposób oczywisty, kochamy wiosnę wszyscy.
siadamy
I na jawie. Zwróćcie uwagę, możemy raz uderzać w bębenek, a za drugim razem stukać pałeczkami. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Wpasujemy się w rytm muzyki, jaką słyszymy.
Z baru i hałasu, Czuję i kukułek, też widać poruszenie.
Możemy też na jeden. Raz, dwa. Raz, dwa.
Uwielbiam to szalenie.
W sposób oczywisty kochamy wiosnę wszyscy.
I
I na jawie
siadamy
w sposób oczywisty. Tutaj na jeden uderzamy. Raz, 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 raz. W sposób oczywisty kochamy wiosnę wszyscy. I na jawie siadamy z nią. Możemy zmieniać rękę uczniowi, uczestnikowi. Oczywisty. Kochamy wiosnę wszyscy. I na jawie. Odkładamy. Bierzemy pałeczki. Raz, dwa, raz, dwa. Raz, dwa, raz, dwa. I na jawie. Jawie. I koniec. Jak widzimy, do każdego utworu będziemy grali różne tempa. Jak to jest z tym tempem? Posłuchajmy. Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. Tak grane są niektóre utwory, ale inne są grane znacznie wolniej, na jedną trzecią. Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. Inne są jeszcze wolniejsze. Posłuchajmy. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. A jeszcze inne są bardzo wolne. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Posłuchajmy w takim razie utworu, w którym pojawiają się wszystkie te rytmy, przenikają się przez siebie. Raz jest szybciej, raz jest wolniej. Dzięki temu będziemy dobierali różne instrumenty, próbując uzyskać ten efekt szybkiego tempa i wolnego tempa. Będzie to utwór Vivaldiego Wiosna. Uwaga, zaczynamy od grzechotek. Zwróćcie uwagę. Raz, dwa, trzy, cztery. Ściszenie. Głośno.
Wolniej. Ciszej. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Ciszej. Ściszamy. Możemy też tak zrobić. Od góry do dołu poprosić ucznia, żeby wyciągnął rękę do góry i do dołu ją kierował. Muzyka opada i wzrasta. Słyszymy to. Teraz bierzemy pałeczki. Szybko. Raz, dwa, trzy. Przechodzimy na bębenek. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa. Na dwa. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. I szybko. Wzrasta. Szybciej gramy. Rośnie i maleje. Raz, dwa, raz, dwa. Raz, dwa. Na przemian. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Szybciutko, bo tu przyspieszamy. Zwalniamy. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Na przemian i wolniej, ciszej.
Odkładamy. Przejdziemy teraz do instrumentu strunowego. Instrument strunowy, jak sama nazwa mówi, musi mieć struny. Naciągnięte. W tych elementach stroimy gitarę, a gitara właśnie ma taki kształt takiej gruszki. Możemy mieć gitarę klasyczną, akustyczną, możemy mieć basową, ukulele, jakąkolwiek. Najważniejsze jest to, aby była nastrojona. Podczas y, tutaj y, takich pierwszych zajęć z ukulele na stymulację słuchu, na zajęcia muzyczne, rytmiczne podczas zajęć z uczestnikiem czy uczniem, nie będziemy się w ogóle odwoływać do nut czy do chwytów, jakie są tutaj na gryfie, tylko skupimy się na tej części gitary. Chciałabym Wam pokazać proste bicia, które spowodują, że już będziemy mieli do czynienia z jakimś rytmem. Uczeń, uczestnik będzie miał poczucie, że coś zagrał i jest fajnie, tak? Więc tak naprawdę niewiele wystarczy, aby mieć kontakt z takim instrumentem i też przeżywać to, co gramy, to do czego gramy i to, jaki mamy wpływ na to, jakim tempem gramy. Bicia polegają na tym, że to są uderzenia na strunach wykonane ręką. Najbardziej podstawowe bicie to są dwa uderzenia do dołu, czyli w kierunku podłogi, i dwa uderzenia do góry, czyli na, do góry, czy na przykład w kierunku sufitu. A następnie do dołu i do góry. Posłuchajmy. Tak? Dwa razy dół, góra, dół i góra. I właściwie mamy już coś, na czym możemy grać. Możemy te bicia przyspieszać, zwalniać w zależności od tego, jaki chcemy mieć efekt i zrobić na przykład zajęcia na szybko, wolno. Zagrajmy teraz bardzo szybko. Możemy wziąć rękę naszego ucznia, uczestnika zajęć, pokierować nią, tak aby właśnie wykonał te bicia. I zacznij, zaczynamy. Gramy szybko, a teraz wolno. Możemy też zagrać zdecydowanie wolniej.
Innym sposobem grania jest piórkowanie. Polega ono na tym, że na każdej strunie, każdej strunie odpowiada jeden palec. Od góry kciuk, wskazujący, środkowy i serdeczny. I pociągamy leciutko za strunę i do dołu, i do góry. I tak na przemian. I możemy grać to szybciej, wolniej lub wolniej. Zwróćcie uwagę, jakie to jest niesamowite ćwiczenie na koncentrację uwagi, a także na motorykę małą, ponieważ trzeba każdy palec tak naprawdę dostosować do struny, tak? Każdy musi przypadać na daną strunę, musi też tą strunę pociągnąć, tak? Można też chwytać podwójnie strunę tylko kciukiem i na przykład palcem środkowym. Tak? I czy mamy basową, y, klasyczną, akustyczną ukulele, cztery struny, y, sześć strun, na wszystkich gitarach możemy w ten sposób grać takimi pociągnięciami, piórkowaniem czy też biciem. Dobrze, zagrajmy. Uwaga, mamy szybko. Bierzemy instrument, który chcemy i próbujemy szybko i głośno. Możemy sugerować zmianę ręki. Przechodzimy na wolno. Możemy przyłożyć ten dzwonek do ucha naszemu uczestnikowi, uczniowi i tak zadzwonić z jednej strony, z drugiej. Zwracając też uwagę na to, czy nie ma nadwrażliwości słuchowej, tak? Jeżeli ona jest, to cichutko, może z większej odległości. Możemy też kierować dzwonek za nim, przed nim. Jeżeli to jest dziecko słabowidzące, to żeby poszukiwało, lokalizowało ten dźwięk. Mamy szybko, bierzemy tutaj trójkąt.
Odkładamy. Bierzemy pałeczki. Stukujemy wolno. Możemy też łączyć. Uwaga. Przyspieszamy. Odkładamy. Tak, bierzemy grzechotkę. Możemy nawet na dwie ręce. Gramy wolno. Starajmy się ciszej. Uwaga, szybciutko. Po dwa. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. I oburącz. Ważne, aby palcem wskazującym jednej i drugiej ręki ciągnąć za strunę. Na początku jedną ręką.
Dzisiaj rano niespodzianie zapukała do mych drzwi wcześniej niż oczekiwałem.
Idziemy do góry. Dwa palce.
Przyszły cieplejsze dni, zdjęła niespodzianie ten paleto, posadziłem vis-a-vis.
Do góry.
Zapachniało, zajaśniało, wiosna, ach to ty. Wiosna, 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 ach to ty.
Na środkowy. Uwaga.
Wiosna, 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 ach to ty.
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 Dni mijały coraz dłuższe, coraz cieplej było u mnie, coraz lżejsze miała suknie, lekko płynął wiosny studnie. Wreszcie nocy raz czerwcowej zobaczyłem ją, jak śpi.
Dwa paluszki.
Ztańczyłem zrozumiałem,
Uwaga. Teraz na Każde po kolei.
Lato, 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 ejże ty. Lato, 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 ejże ty.
Otrzypujemy.
Lato, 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 ejże ty. Od gorąca twych promieni zapłonęły liście drzew, od zieleni do czerwieni krąży lata senny lew. Mała chmurka nad jej czołem ma łezka Pociemniało, poszarzało.
Otrzypujemy. Lekko pociągając takie struny do góry. Możemy trzymać rękę naszemu uczniowi, uczestnikowi i pomagać. Nawet palec.
Jesień, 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 jak to tak. Jesień, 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 jak to tak. Białe wiatry już zawiały, wiosnę, lato.
To jest bardzo szybki utwór. Wszystko jest na jedną czwartą.
Po nich tylko koło zostały przymarznięte dwa leżaki.
Raz, dwa, trzy, cztery. Cały czas.
Stoją w oknie, wypatruję, nagle dzwonek pod drzwi.
Uwaga.
Zima, zima, twoje życie, odejść na parę chwil.
I teraz całą rączką.
Wiosna, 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 ach to ty.
Do dołu.
Wiosna, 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 ach to ty.
A teraz dwa razy do dołu i dwa razy do siebie.
Lato, lato, echże ty. Lato, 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 echże ty.
Zachęcam do zajęć muzycznych, rytmicznych na obszarze naszej muzyki, nie tylko polskiej, zagranicznej, instrumentalnej i doświadczenia z dzieckiem, uczniem, uczestnikiem zajęć różnych dźwięków, głośnych, cichych, granych szybko, granych wolno, także takiej ekspresji muzycznej, może podróżowania dookoła świata wokół tej muzyki. Przecież wiadomo, że każdy region na naszym globie ma zupełnie inną muzykę. Od arabskiej po hinduską, po chińską, czy też grecką, irlandzką, polską. Po prostu mamy naprawdę bardzo dużo tej muzyki instrumentalnej, do której można po prostu w fajny sposób podłączyć instrumenty.
muzyki, czyli tempo, rytm. I już właściwie mamy tutaj fajne zajęcia, duże doświadczenie też na obszarze ściągniętej przez nas muzyki, sugerowanej, gdzie pozwalamy rozwijać wyobrażenia tego, jaki duży jest świat, jak bardzo jest zróżnicowany i tak naprawdę jak zróżnicowana jest kultura. Można też pokazywać różne zdjęcia z Google, jak w takim kraju ludzie się ubierają, jak wyglądają, co jedzą. I nagle się okaże, że nasze dzieci odkrywają, że rzeczywiście Ziemia jest dużą planetą, a ludzie są bardzo od siebie zróżnicowani i to, co robią, też jest piękne. Gorąco zachęcam do takich zajęć muzycznych. Pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia wkrótce. Aleksandra Kamińska.